Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku, w kolejnym spotkaniu. Zapraszam Was, żebyśmy się wspólnie pochylili nad dzisiejszym słowem, zwłaszcza nad dzisiejszą Ewangelią, która daje nam przykład wdowy i sędziego, ich relacji, które Pan Jezus później odnosi do relacji między nami a Bogiem. Ale żebyśmy mogli troszkę głębiej wejść w tę dzisiejszą Ewangelię, to chciałbym, żebyśmy zaczęli w ogóle od tego, w jakim kontekście ten tekst powstaje, w jakich czasach, nie? Bo wiecie, że historia tekstu biblijnego to nie polega na tym, że, że ten tekst pisywano na bieżąco, ale że najpierw są tu treści przekazywane ustnie, dopiero później redagowane, spisywane i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że warto zwrócić uwagę na to, w jakim czasie Łukasz spisuje tę Ewangelię, w jakim czasie przypomina sobie te wydarzenia z życia Pana Jezusa, o których dzisiaj czytamy. Wiecie, to jest czas, kiedy już bardzo wyraźnie widać prześladowania chrześcijan, kiedy jest czas jakiegoś takiego ukierunkowania wszelkiego zła na, na wspólnoty chrześcijańskie. Czas, w którym chrześcijanie bardzo potrzebują właśnie takiej wytrwałości. Zresztą, jeśli byśmy sobie spojrzeli na końcówkę wcześniejszego, siedemnastego rozdziału Ewangelii Łukaszowej, tak, bo dzisiaj czytamy początek ósmego, osiemnastego, to tam znajdziemy bardzo taki apokaliptyczny tekst u Łukasza w Ewangelii Łukaszowej, który będzie właśnie mówił o tym, że będziecie chcieli zobaczyć dzień Syna Człowieczego, tak, że, że przyjdzie taki czas, że, że bardzo tego zapragniecie, ale to nie będzie wam dane, nie? I, i będą ogłaszać, że a tutaj jest albo tam jest, ale nie biegnijcie tam, nie? Będą, yy, będzie tak, że, yy, że właśnie, że, że, że będą tak, dwie kobiety meły, jedna będzie zostawiona, druga, druga zabrana i tak dalej. Znacie pewnie ten tekst, jeśli nie, to proszę przypomnijcie go sobie.
bo on nas wprowadza bardzo mocno w tę dzisiejszą Ewangelię, w, ten, w tę dzisiejszą przypowieść. Myślę, że musimy to zobaczyć, nie? Że Łukasz pisze, do, pisze tę Ewangelię z myślą o wspólnocie, która cierpi jakieś prześladowanie, która potrzebuje umocnienia i on właśnie wtedy daje im taki przykład życia Jezusa. Mówi, mówi, słuchajcie, Pan Jezus kiedyś powiedział taką przypowieść, nie? Ona jest bardzo adekwatna na ten nasz dzisiejszy czas. I właśnie przypowieść o, o wytrwałej modlitwie, o, o tej relacji wdowa-sędzia, o której, o której już wspomniałem. I kochani, jeśli w ogóle sobie spojrzymy na te dwie postaci, na sędziego i na wdowę, to są bardzo charakterystyczne postaci, w bardzo charakterystyczny sposób opisane też w Starym Testamencie, tak? Sędzia zasadniczo został powołany do tego, czy miał być powołany do tego, żeby przede wszystkim stawać w obronie tych ubogich, w obronie biednych. Są takie teksty Starego Testamentu, które mówią o tym, że, że jeśli przed sędzią staje ktoś bogaty, jakiś człowiek zamożny, pełniący jakąś ważną funkcję, tak, czy, czy, czy będący człowiekiem no jakoś tak wysoko stojącym w hierarchii danej społeczności i stanie człowiek ubogi, biedny, jakiś taki właśnie gdzieś tam z marginesu, to sędzia, póki oczywiście nie zostanie sprawa wyjaśniona, to niech raczej bierze w obronę tego, tego ubogiego, tego biednego. Tu też wychodzi całe miłosierdzie Pana Boga. Wbrew takiej powszechnej opinii, bardzo mocno też obecne w Starym Testamencie. Przez to się miało też ono wyrażać właśnie w postawie tych sędziów, którzy byli przedstawicielami tego sądu Bożego, e, którzy mieli rozsądzać sprawy pomiędzy ludźmi. E, Taki, taki miał być sędzia. Wdowa, wdowa z kolei, słuchajcie, też i w Starym Testamencie, i, i początek Nowego, e, kiedy jest bardzo silny jeszcze w tamtych czasach, w tamtym miejscu, ustrój, ustrój taki patriarchalny, kobieta, która pozostawała bez jakiegoś męskiego opiekuna, czy to właśnie najpierw męża, najpierw ojca, później męża, tak, ostatecznie swoich synów. Jeśli taka kobieta pozostawała sama, to ona właściwie była pozbawiona środków do życia. Mamy przykład Noemi, chociażby w księdze Rut, całej tej sytuacji, która tam jest opisana, bardzo trudnej. Mamy przykłady ewangeliczne wdów, mamy przykład też chociażby z prorokiem Eliaszem, prawda, który przychodzi do wdowy w trudnej sytuacji, ona mówi tak, że, że, że właściwie jest taki głód, że ona już nawet nie, nie daje rady zbierać tych różnych tych różnych kłosów, które miały pozostawać na polach dla, dla wdów i sierot i zrobię ostatni podpłomyk i później pomrzemy, nie? Razem z moim synem. Jest taka sytuacja, zresztą takich scen w Biblii znajdziemy bardzo wiele, gdzie właśnie wdowa jest obrazem kogoś, kto, kto jest naprawdę na skraju wyczerpania, kto jest w bardzo krytycznej sytuacji. I mamy zestawienie tych dwóch postaci w dzisiejszej przypowieści w taki charakterystyczny sposób, tak? Mamy wdowę, która musi się upraszać o tę obronę, mamy tego sędziego, który właśnie wykazuje się taką niesprawiedliwością, tak to Pan Jezus też nazywa, bo z jednej strony jakby z samego urzędu powinien wziąć w obronę tę kobietę, a tymczasem on jakoś unosi się swoją pychą, tak, Boga się nie boję, z ludźmi się nie liczę. I, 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 i dopiero je, jej wytrwałość, to, że tak się naprzykrzała, więc on dla świętego spokoju mówi, dobra, załatwię tę jej sprawę i będę miał święty spokój, nie? Pan Jezus pokazuje nam przez to też obraz Boga. Znaczy w takim sensie, że wiecie, że rzeczywiście my jesteśmy jak ta wdowa, jesteśmy tak naprawdę pozbawieni wszelkiego naszego dobra, pozbawieni wszelkiej e, naszej zasługi, nie? Jeśli weźmiemy sobie kontekst historyczny, no to oczywiście ta wspólnota, do której Łukasz, dla której Łukasz pisze tę Ewangelię, również cierpi prześladowanie, jest bardzo krytycznym, w krytycznej sytuacji, jak ta wdowa, nie? Myślę, że ważne jest, żebyśmy się spróbowali odnaleźć właśnie w tej wdowie. Żebyśmy zobaczyli, że naprawdę potrzebujemy Pana Boga, potrzebujemy Jego obrony, potrzebujemy do Niego się modlić, potrzebujemy być w tej modlitwie wytrwali i pokładać ufność w tym, że Pan Bóg nas wysłucha. Natomiast Bóg jest właśnie tym, który może załatwić naszą sprawę bardzo szybko. Różnica jest jaka? Różnica jest taka, że no właśnie, że sędzia się waha przez długi czas, tak? Mamy napisane, że, że przez pewien czas nie chciał, ale potem właśnie rzekł sobie tak, chociaż jestem w ogóle taki cwaniak i, i taki gieroj, to, to ona mi się tak naprzykrza, że ją wezmę w obronę, tak właśnie dla świętego spokoju, nie? Bóg tak nie działa. Bóg tak nie działa. I Pan Jezus jakby pokazując ten przykład, pokazując tę przypowieść, to porównanie, jednocześnie zaznacza te różnice, nie? Że, że z Bogiem jest, relacja jest podobna, natomiast Bóg nie traktuje nas w ten sposób. Dlaczego? Bo u Boga nie, nie ma tej perspektywy zwłoki. Bóg nie czeka, żeby wziąć nas w obronę, ale tak jak Pan Jezus później mówi, a Bóg czyż nie weźmie w obronę swych wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, czy, nie, czy będzie zwlekał w ich sprawie?
Prędko weźmie ich w obronę. Czyli Bóg działa bez, bez tej zwłoki. Bóg działa e, dlatego, że, że ludzie, którzy do Niego wołają, są przez Niego wybrani, są przez Niego umiłowani, nie? E, oczywiście tak mówi Pismo i, i Pismo to jest prawda. Słowo Boże mówi nam prawdę. Słowo Boże nas e, nie okłamuje. I kiedy czytałem ten tekst, to wiecie, zacząłem się zastanawiać, no okej, a co w, ty, w tych sytuacjach, kiedy nieraz długimi latami prosimy o jakieś rzeczy, prosimy Boga w jakiejś sprawie, a On zdaje się właśnie tego nie słuchać, nie wysłuchiwać, zdaje się to ignorować. Gdzie leży prawda, nie? Czy w tym, że, że Bóg rzeczywiście nie zwleka w obronie, czy prędko wychodzi z, z wysłuchaniem, właśnie z obroną przed, przed złem w, w tych naszych modlitwach? Czy na nie odpowiada? Czy może właśnie nie? Bo doświadczenie, wiecie, doświadczenie pokazuje, że jednak są takie kwestie, o które prosimy, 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 prosimy i nic się tam nie dzieje, nie? Nie ma żadnej Bożej reakcji. Przynajmniej w naszej perspektywie. Myślałem nad tym, kochani, i tak doszedłem do wniosku, yy, wyróżniłem sobie takie trzy przestrzenie, które mogą te kwestie nam trochę wyjaśnić. Yy, Pierwsza z nich odwołuje się do ostatniego zdania dzisiejszej Ewangelii. Wiecie, są takie fragmenty w Ewangelii, chociażby właśnie w poprzedniej niedzieli, pamiętacie, o dziesięciu trędowatych, gdzie Jezus mówi do, do tego Samarytanina, tak, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. I dzisiaj w Ewangelii, w tej dzisiejszej, ostatnie zdanie Jezusa też brzmi, czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Więc myślę, kochani, że pierwszą kwestią, która nie pozwala nam doświadczać tej natychmiastowej reakcji Boga na naszą modlitwę, tego wysłuchania, tego jak Pan Bóg biegnie, żeby nam pomóc w naszych modlitwach, to jest to, że my tak naprawdę w to nie wierzymy. Czyli pozostajemy na poziomie jakiegoś rytuału, trochę może, a pomodlę się nie zaszkodzi, że gdzieś brakuje tego przekonania, tej wiary, takiej postawy rzeczywiście wdowy, dla której to jest ostatnia deska ratunku, dla której nie ma żadnej innej pomocy. Czy rzeczywiście wierzysz w to całym sercem, całym swoim jestestwem, że Bóg ci pomoże?
To jest pierwsza kwestia, nie? Myślę, że najważniejsza. Czy mamy wiarę, która pozwala Panu Bogu w nas działać, w naszym życiu? Myślę, że bardzo często właśnie o to się rozbija, rozbija nasza modlitwa, nie? Że, że nie jest ona poparta taką wiarą człowieka zdesperowanego, człowieka, który wie, że nie ma żadnej innej opcji, żadnej innej deski ratunku, że, że Bóg jest jego ostoją i, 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 i tylko On może coś wskórać. Nie? Że, że jakby wyrzec się tego działania po swojemu. Więc to, to jest, to jest pierwsza sprawa. Myślę, że bardzo ważna. Druga rzecz to jest to, o co my się modlimy. Znowu pozwolę sobie sięgnąć po Biblię i do tekstu, do listu świętego Jakuba. Jakub zawiera takie bardzo ciekawe zdanie w swoim liście, w czwartym rozdziale, trzeci, trzeci wers. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Pragniecie zaspokoić tylko własne namiętności. W, in, w innym tłumaczeniu będzie żądze. I właśnie druga kwestia jest taka, o co się modlisz? Nie? Co jest przedmiotem twojej modlitwy? Czy to jest rzeczywiście jakieś dobro, coś, co będzie budujące dla ciebie, dla innych? Czy to jest tylko kwestia jakiegoś pożądania, zwiększenia jakoś swojego komfortu życia, tak żeby mi było dobrze, nie? Czy, czy żeby sytuacja się tak poukładała, żeby, żeby mi było łatwiej, czy, czy, czy no właśnie, czy tam jest jakieś dobro, czy tam jest tylko jakaś wygoda, nie? Więc myślę, że druga kwestia, która czasami blokuje Panu Bogu możliwość działania, to jest to, o co my się modlimy. I czy rzeczywiście za tym idzie, czy za tym idzie jakieś dobro, które ma z tego wynikać, czy modlimy się o coś, co jest dobrem wiecznym, uniwersalnym, co, co ma nas do tego wiecznego szczęścia prowadzić. I pozostaje jeszcze trzecia kwestia. Trzecia, kochani, jest taka, że czasami Pan Bóg nie wysłuchuje nas od razu. Czasami musimy właśnie dniem i nocą, jak mówi dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii, wołać do Niego po to, że On zaplanował dla nas większe dobro. To znaczy, wiecie, obiektywnie na przykład jest dobra intencja naszej modlitwy, tak? Czyli ta druga opcja nam odpada, bo, bo jest dobro. Bo modlimy się o coś naprawdę dobrego, o coś, co, co w oczach też Pana Boga jest dobre, o coś, co ma nas prowadzić do, do, do nieba, do raju, ma nas prowadzić do zbawienia i co ma nam w tym, w tej drodze pomóc. Natomiast nie dostajemy tego od razu, bo Pan Bóg zaplanował dla nas jakąś inną ścieżkę, jakąś inną sytuację, coś, co będzie, jak po czasie pewnie sami stwierdzimy, co będzie dla nas o wiele lepsze.
A nawet jeśli odwleka realizację tej naszej intencji, realizację tej naszej modlitwy i później ją spełnia, to czasami, wiecie, można zobaczyć coś takiego, że w nas samych dokonuje się przemiana, nie? Bo tak naprawdę chyba w to, o to chodzi też w modlitwie, że, że my sami się zmieniamy dzięki modlitwie, że jakby ten plan Boga jest realizowany, tak, tak czy siak, natomiast my mamy do niego inne podejście, nie? I, i właśnie czasami właśnie ta wytrwałość, to, że, że z takim uporem uznajemy Boga za, za właśnie za tego, który, który może zrealizować naszą modlitwę, za tego, który jest wszechmocny, że do Niego się modlimy z wytrwałością, buduje w nas samych wiarę. Że dzięki temu, że potrafimy być tacy zawzięci w modlitwie, to tak naprawdę ta nasza wiara dorasta do momentu, w którym wreszcie otwiera się przestrzeń dla Pana Boga, w której On może wejść ze swoją, ze swoim działaniem, ze, ze swoją łaską. Myślę, że warto przyjrzeć się, kochani, dzisiaj właśnie temu. Zobaczyć jakby swoją modlitwę, zwłaszcza tą, o której myślisz, że ciągle jest niewysłuchana, że ciągle brakuje zrealizowania tego, o co się, o co się modlisz, o co prosisz, to zobacz, czy tam nie zachodzi któryś z tych trzech punktów. Przypomina mi się też taka sytuacja, pamiętam z oazy jeszcze, kiedy sam chodziłem na oazę, jeździłem na, na rekolekcje, tak, to było już dość dawno temu, <clears throat> że czasami modlitwę prośby przedstawiano nam, uczestnikom, jako taką najbardziej prymitywną formę modlitwy. To jest druga rzecz, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć. To będzie znowu długi odcinek, przepraszam. I ta modlitwa prośby miała być właśnie taka prymitywna, taka dla początkujących, nie? I później miała się przeradzać w modlitwę dziękczynienia, w modlitwę uwielbienia i, i to miał być jakiś szczyt modlitwy, nie? Przynajmniej tak to zapamiętałem z tamtego czasu i przyznam się wam, że przez długi czas żyłem właśnie w ten sposób. Moja duchowość była taka, że, że ta modlitwa prośby to jest, no nie, nie warto, nie, nie można tak prosić, bo Pan Bóg przecież wie, o co nam chodzi i tak dalej, i tak dalej. Usłyszałem kiedyś genialne zdanie, które nam, które podpowiedziało, że w modlitwie prośby nie chodzi o to, żebyś ty coś Panu Bogu powiedział, czego potrzebujesz. Bo Pan Bóg rzeczywiście wie, czego potrzebujesz. Tak? Da nie ze względu na twoje wielomóstwo, ale w modlitwie prośby chodzi o to, że ty Boga uznajesz za kogoś, kto może tej twojej modlitwie sprostać. I tu znowu widzimy postawę wdowy, nie? To, o czym mówiłem na samym początku, że ona w tym sędzim uznawała kogoś, kto może zrealizować jej, jej pragnienie.
O to chodzi też w modlitwie prośby. To jest druga rzecz, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć. Nie bój się modlitwy prośby. To nie jest tak, że ona jest prymitywna, że jest dla początkujących, że jak dużo prosisz, to znaczy, że nie wierzysz, że Pan Bóg i tak realizuje dobro w twoim życiu. Nie, w modlitwie prośby chodzi o to, że ty Boga uznajesz za wszechmogącego. I to jest druga rzecz. I jeszcze jest trzecia rzecz, kochani, czyli chciałbym, żebyśmy spojrzeli na dzisiejszą Ewangelię też przez pryzmat pierwszego i drugiego czytania. Bo oczywiście cała ta dzisiejsza liturgia słowa, zobaczcie, mówi nam o wytrwałości w modlitwie i Ewangelia przez przykład wdowy i pierwsze czytanie, gdzie mamy Mojżesza, Aarona i, i, i Chura, którzy modlą się na górze, a Aaron i Chur podtrzymują ręce Mojżeszowi, tak? To jest ta słynna bitwa z Amalekitami. Mamy wreszcie drugie czytanie, gdzie, gdzie Paweł pisze do, do Tymoteusza: trwaj w tym, czego się nauczyłeś, i dalej mówi, wiesz, od kogo się nauczyłeś, od lat niemowlęcych znasz Pisma Święte, które uczą, które mogą cię nauczyć mądrości. I dalej wyjaśnia, że wszelkie Pismo jest przez Boga natchnione i pożyteczne do nauczania, czyli też, kochani, zobaczcie, jak ważny jest element wsłuchiwania się w głos Pana Boga, wsłuchiwania się w Pismo Święte, w to, co Pan Bóg do nas mówi przez swoje słowo. Tutaj też potrzeba dużo wytrwałości. I wreszcie ostatni element, który myślę, że też jest niesłychanie ważny, bo Paweł ostatecznie mówi do Tymoteusza: zaklinam cię na Boga i Chrystusa Jezusa, głoś naukę, nastawaj w porę i nie w porę, wykazuj błąd, napominaj, podnoś na duchu z całą cierpliwością w każdym nauczaniu. Kochani, myślę, że jakby do całości tej dzisiejszej układanki też trzeba dodać, trzeba o tym powiedzieć, że ważna jest moja wytrwałość w modlitwie do Boga. Ważne jest, żeby to było z pełną wiarą, o dobro i z takim zaufaniem, że Pan Bóg rzeczywiście prowadzi to w najlepszy sposób, jaki może poprowadzić, że proszę Boga z wytrwałością, dlatego że wiem, że On jest tym, który może to zrealizować, że jest wszechmocny. I wreszcie ważne jest też to, żeby z wytrwałością tę naukę głosić, żeby opowiadać Ewangelię, żeby ogłaszać Jezusa Chrystusa i dobrą nowinę, bo w tym też potrzeba wytrwałości i to też jest bardzo, bardzo ważne. Życzę Wam tego niezmiernie. Mam nadzieję, <laughs> że dotrwaliście do tego momentu z wytrwałością. I, i myślę, że jeśli tak, to, to, to dobrze, dobrze świadczy o Was i, i daje taką perspektywę wytrwałości w modlitwie i w głoszeniu, czego Wam niesłychanie z tego miejsca życzę. Shalom Alechem.
Przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.